Preston, bierz totalny przykład z tej gry. Mamy kolejną potwierdzoną informację, że trading, jak Rumble Studio, czyli twórcy Mining Simulator 2 i Bubblegum Simulator, zapowiedzieli, że w tym tygodniu, w ten weekend będzie update, który, słuchajcie, update'y co tydzień, to jest super, który wprowadzi nam trading, więc będziemy mogli tradować pety. Mam nadzieję, że będzie to za gemy, żeby zwiększać nam naszą ilość gemów. Zobaczymy za co, ale najbardziej logiczne jest to, że to raczej będą za gemy. Do tego, jak sami widzicie, będzie poprawiony bug z teleportami. Permanent Layers Unlocked will be fixing, więc to jest naprawdę spoko. Ale to jeszcze nie wszystko, bo tutaj, słuchajcie, mamy kolejne te pety, które zostaną wprowadzone. Jest potwierdzone, że będzie od 8 do 9 nowych petów i te pety teraz się nazywają Jupiter Bee, Mars Monkey, Pluto Piggy, Space Snail i jakiś tam golem. Więc kosmiczne rakieta nas zabierze na nową lokację i to jest już potwierdzone, będziemy chyba kopać na Księżycu. Dajcie znać, co ty myślicie i czy w ogóle gracie w Mining Simulator.